Radioactive, radioactive. Raise my flag.
Siemanko, z tej strony Kira. Kolejny odcinek F jeden dwa tysiące czternaście League Mod Edition. Dzisiaj Australia. No, moi drodzy, dwanaście punktów straty do Kondiasza, Master traci bodajże tam osiemnaście, bardzo ciasno. My z piątego, jeden z moich ulubionych torów. No, będzie ciekawie, będzie się działo, będzie zabawa. Pamiętacie, no, emocje na Estoril bardzo, bardzo duże. Znowu Kondiasz pole position, Król drugi, Master trzeci, my z piątego, Ernis dwunastego. Ulala, miejmy nadzieję, że będzie spokojniejszy, bo przed nami jeszcze Tysu jest. Master trzeci, ale ja bardziej martwię się o tego, co startuje z pole position, czyli o, o Kondiasza. No to on jest w tym momencie najbardziej moim głównym rywalem. Ach, kontakt z królem, ale dobrze! Jesteśmy na trzecim miejscu. Teraz trzeba gonić, gonić Kondiasza. Król, sorry, ale muszę cię wyprzedzić. No, Kondi. Ty versus ja. Walka o mistrzowski tytuł. Może się rozegrać tutaj, ale nie musi. Przed nami bodajże jeszcze dwa wyścigi do końca sezonu. Na pewno jest jeszcze Grand Prix Niemiec, a Węgry kończą sezon. Na szeroko. Jestem teraz już, już za bardzo, za bardzo już teraz chcę, moi drodzy. Muszę się skupić, muszę wrócić do spokojnej jazdy. Bo za bardzo, jak za bardzo chcę wygrać, to jest niedobrze. Sami to dobrze wiecie. Kondiasz odjeżdża, odjeżdża, to mnie martwi. Ulala. Ja nagrywam odcinek za odcinkiem, jeszcze emocje po Estoril nie opadły, a tu już trzeba walczyć na Australii. Półtorej sekundy, raptem półtorej sekundy to jest tylko strata. Trzeba gonić, trzeba gonić Kondiego. Znowu za szeroko, chociaż nie aż tak bardzo. Po tym zielonym czymś. Hu, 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 hu. Nie sądziłem, że ten sezon będzie tak, tak, tak ciekawy. Taka walka będzie do samego końca. Sekunda, jedna dziesiąta straty do Kondiego.
Teraz cały Kers. No Master jest trzeci, ale Master już dużo traci do nas. Ścinanie zakrętów, ale no tu muszę uważać na tym miejscu, no jesteśmy bardzo blisko Kondiego teraz. Spokojnie, trzeba jechać za nim, czekać na D R S. Albo na jego błąd, ale to u Kondiasza jest bardzo rzadkie. Kondiasz jeździ cholernie szybko i cholernie ostrożnie naraz. On prawie w ogóle błędów nie popełnia. To jest najgorsze.
Jury wyścigu zezwoliło na wykorzystanie systemu D R S.
Jak z nim walczyłem w lidze, to chyba... Chyba nie było momentu, gdzie on błąd popełnił. Jak z nim walczyłem. Nie przypominam sobie, żeby, żeby Kondiasz popełnił błąd. No, dlatego... Oj, oj, oj. Trochę teraz przegiąłem. No i dlatego to Kondiasz ma cztery tytuły mistrza ligi, a nie ja. Pół sekundy straty do Kondiasza. No, Kira, uspokój się, bo będzie kara. A w tym momencie kara to jest strata mistrzowskiego tytułu już. Dobra, jadę idealnie za nim, idealnym torem, tak jak Kondi. No i pytanie teraz, co, co ja zrobię? Czy dam radę wyprzedzić Kondiasza na D R S-ie? Bardzo blisko Kondiego. No, trzeba dobrze wejść na prostą. Jest, dobre wejście na prostą, jest D R S. Otwarte tylnie skrzydło i zobaczymy teraz. Nie, nie damy rady, nie damy rady na to hamowanie. Nie, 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 nie. Lepiej trochę odpuścić trackers. Posilić się kersem, D R S. Znowu fast lap. I atakujemy. Atakujemy, atakujemy, atakujemy! Jest, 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 kurwa! Tak, tak, tak! Uff! Udało się, udało się, udało się. Jesteśmy na pierwszym miejscu, teraz trzeba to utrzymać. Więc co najważniejsze, trzeba jechać bezbłędnie, bez żadnych ścięć, ścięć zakrętów, bo to może nas doprowadzić do najgorszego, czyli do kary dziesięć sekund. Trzeba teraz jechać ostrożnie, spokojnie. O kurwa.
Dobra, nie było ścięcia. osiemdziesiąty za nami jest Kondi. To jeszcze, jeszcze będzie walka w tym wyścigu. To jeszcze jest jedno okrążenie całe. Jeszcze dwa razy, trzy razy będzie używany D R S. Będzie mógł Kondiasz użyć trzy razy D R S, ale czego użyje, to nie wiem. Mam nadzieję, że mu odjadę. Ten skubaniec w ogóle bezbłędnie, jedzie bezbłędnie. No i teraz pytanie, Kondi chyba ma D R S. Ma czy nie ma? Ma na pewno, tylko czterdzieści straty Kondiasza do mnie. Zaczynamy ostatnie okrążenie. Druga strefa D R S-u. Ja muszę zostawić sobie K E R S na ostatnią strefę D R S, na prostą start meta. Tam będzie ciężko. Trochę za bardzo opóźniłem hamowanie, trochę za bardzo wyjechałem. Teraz błąd, błąd! No ale dobrze, prowadzimy, jeszcze prowadzimy. Kondiasz jest tuż za nami. Te siedem punktów bardzo by mi się teraz w tym momencie przydały. I cały K E R S, nie, nie, jedziemy do połowy K E R S-u. Musimy mieć K E R S na prostą start meta. Bo tam Kondiasz będzie miał na pewno D R S. Tu bardzo wolno z mojej strony. Kondiasz dosyć, dosyć dobrze. No i końcówka, końcówka, końcówka tego okrążenia. Końcówka tego wyścigu. I teraz wjazd na prostą, cały K E R S i mamy dwadzieścia pięć punktów. Tak jest. Uff, udało się, udało się, udało się. Wygrywamy ten wyścig. Cóż za emocje, ja pierdolę. Tego, tego nie było, tego nigdy nie było, nigdzie tego nie zobaczycie. Tylko na tym modzie takie emocje możecie zobaczyć do samego końca. Tak.
Wspaniale, znakomicie.
Król trzeci, gdzie Master?
Dobra robota, dobra robota.
Gdzie jest Master? Master nie kończy wyścigu, to samo Pionek i Dobson. Co tam się stało na ostatnim okrążeniu? Boże. W tym momencie Master pozbawia się szans na mistrzostwo. I tylko ja i Kondi walczyłem o mistrzostwo. pięć punktów straty do Kondiasza. No, ostatnie bodajże teraz dwa wyścigi będą decydujące. Do Gerber F jeden Team tracimy tylko trzy punkty. Dobrze, moi drodzy. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. A tymczasem trzymajcie się do następnego odcinka. Pa, pa.